Hej, z tej strony kx, a w dzisiejszym poradniku do The Culling pokażę wam schemat walki wręcz, czyli to, z czym borykają się wszyscy początkujący gracze. Zapraszam do oglądania. Zwykły atak. Wykonujemy go za pomocą szybkiego kliknięcia w lewy przycisk myszy, po czym zadaje on najniższą wartość melee damage. Każdym atakiem możemy wyrzucić napiętą do rzutu broń przeciwnika lub broń palną albo łuk, który po prostu trzyma w rękach. Atak naprężony. W zależności od naprężenia obrażenia będą inne. Na przykład, gdy broń naprężymy do połowy, to zadamy połowę możliwych obrażeń do zadania z broni. Szybkość naprężenia broni zależy od prędkości, którą mamy podaną w prawym dolnym rogu. Broń naprężona do końca zada największe obrażenia. Uderzenie od tyłu. Jeżeli zajdziemy kogoś od tyłu i uderzymy go, on dostanie około 2,5-krotnie większe obrażenia. Pamiętaj, gdy przeciwnik posiada perk Immunity, nie działa na niego bonus uderzenia z tyłu oraz strzał w głowę. Rzut bronią. Rzucać możemy praktycznie wszystkim, lecz są niektóre bronie, które się do tego wyjątkowo nadają. Na przykład javelin lub tomahawka. Można również rzucać łukiem, kamieniem, patykiem, mantrackerem i wszystkim, co trzymamy w rękach. Obrażenia przy rzucaniu zależą od skali podanej w prawym dolnym rogu. Niektóre przedmioty nie mają jednak tej podziałki, na przykład mantracker. Oznacza to, że zadają one bardzo małe obrażenia, na przykład 5 HP. Obrażenia są też uzależnione od siły naprężenia rzucanej broni lub przedmiotu. Rzucona broń ignoruje gardę, o której zaraz powiemy. Golden Arm to perk, który zwiększa obrażenia z rzucanych broni o 100% i jej prędkość lotu o 25%, jeżeli broń jest naprężona na maksa. Tą czynność wykonujemy poprzez naciśnięcie kółka w myszy.
I've been feeling old, I've been feeling cold. You're the heat that I know. Listen, you are my sun.
Garda. Jeżeli ktoś zechce uderzyć nas od przodu, a my zdążymy kliknąć prawy przycisk myszy, po wyprowadzeniu przez niego ciosu zostanie on odepchnięty, obrażenia będą zniwelowane, a my będziemy mieli kilka sekund, by uderzyć przeciwnika, w czasie, aż się pozbiera. Uwaga! Garda działa na obrażenia melee damage zadawane tylko z przodu. Odpychanie. Czynność, którą możemy odepchnąć gracza tylko gdy trzyma gardę i zadać mu podobny efekt jak ten podczas uderzania w gardę. Dzięki czemu będziemy mogli uderzyć go bez obawy o atak, ale tylko przez kilka sekund. Jeżeli odepchniemy kogoś podczas gdy nie ma gardy, nie zada to ani żadnych efektów nam, ani przeciwnikowi. To już tyle w tym odcinku. Jeżeli Ci się spodobał odcinek i chcesz więcej tego typu poradników, daj łapkę w górę, zostaw subskrypcję, żeby być na bieżąco i zalajkuj mojego fanpage'a, żeby wiedzieć, kiedy będą najbliższe live streamy z The Culling. Ja dziękuję i do następnego odcinka.